Cześć, cześć, Sylwek z tej strony, witam Was wszystkich serdecznie. Tym razem chciałem Wam pokazać komiks Nieśmiertelny Hulk, który został mi polecony przez jednego z moich widzów w komentarzu. Mój widz, wiedząc o tym, że ja nie znam nic z komiksów Marvela, polecił mi Nieśmiertelnego Hulka, żebym wziął to jako dla totalnego, zupełnego nowicjusza i że ja sobie z tym poradzę. To teraz pytanie, czy rzeczywiście sobie poradziłem? Odpowiedź znajdziecie w tym materiale. Dobra, zaczniemy od okładki. Słuchajcie, mamy Nieśmiertelny Hulk. Hulk tutaj dosłownie wychodzi z grobu, niczym żywy trup. Mamy nagrobek Bruce Banner i z tyłu okładki, co się czai za zielonymi wrotami. No właśnie, to jest bardzo ciekawe z tymi zielonymi wrotami, ale za chwilę o tym też powiem, wspomnę przynajmniej. Niełatwo zauważyć Bruce'a Bannera, siedzi cicho i tak dalej, można sobie tutaj zatrzymać. I to jest pierwszy tom. O pierwszym tomie też za chwilę wspomnę. Jest to komiks w miękkiej okładce ze skrzydełkami. Z jednej strony mamy informację o autorach, a z drugiej co się ukazało i zapowiedzi. Co jest ciekawe, chciałem wam pokazać Venom tom pierwszy. Powiem wam, że to wyszło gdzieś tam w czerwcu 2021 roku i nie ma już tego w ogóle nigdzie do kupienia. To szybko się rozeszło, jak świeże bułeczki. Dobra, i teraz tak, przechodzimy. To jest początek. Początek jest takim prologiem. To jest dosyć trudny dla mnie wstęp, ponieważ ja nie mam pojęcia, co się tutaj zadziało. Jest ciemność, pojawiają się zielone wrota, jakaś sytuacja z bombą i dowiaduję się, że doktor Banner nie żyje. Popatrz, co się stało. I okazuje się, że Banner żyje. Otwiera oczy, które są zielone. Wszyscy są tutaj wstrząśnięci. Następnie, słuchajcie, mamy tutaj pewne klisze, jakieś pewne sytuacje, które są dla mnie obce. W pewnym momencie wydawało mi się, że to, co tutaj jest, to jest jakby wydarzenie z przyszłości. Nie mam do końca przekonania. Myślę, że możecie mi tutaj w tym pomóc, ale nie ma tego złego, ponieważ po tym króciutkim prologu mamy pewną ściągawkę. Przyjrzyjmy się jej. Nie sposób go zabić, nie sposób go powstrzymać. Nieśmiertelny Hulk nigdy nie spocznie. Ale skąd się wziął? Oto mapa drogowa pomagająca śledzić dawne i nowsze wydarzenia, o których wspomina prolog. Miały one miejsce w tych oryginalnych amerykańskich zeszytach. Więc mamy tutaj pewną ściągawkę. No innymi słowy, jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o tym, co się zadziało z Hulkiem, po prostu przeczytaj te komiksy. I się zastanawiam, czy te wszystkie komiksy są w Polsce. One się ukazały. No mamy tutaj Egmont, mamy kolekcja Hachette, tak? Więc może jest.
Co dalej? Bardzo fajny wstęp. Komiks ten podzielony jest na 10 rozdziałów. Kilka pierwszych to są takie fajne epizody, które mi się bardzo podobają. One wprowadzają w tego Hulka. Hulka nieśmiertelnego, Hulka bardziej bym tutaj rzekł nieokiełznanego mściciela, który rozprawia się ze złoczyńcami. I tak, pierwsza sytuacja, jakaś stacja benzynowa. Widzimy gościa z pistoletem, poznajemy młodziutką dziewczynkę, która idzie na zakupy i niestety ten pistoletem strzela. Strzela, zabija wszystkich, których spotkał na swojej drodze. Sprzedawcę, dziewczynkę i jeszcze jakiegoś jednego człowieka, który niestety też był w tym miejscu. W kostnicy są trzy ciała, z czego jedno ciało zamienia się w Hulka. Hulk podąża tropem tego mordercy i w genialny sposób się tutaj z nim rozprawia, mówiąc, miała 12 lat. I następnie przechodzimy do kolejnych epizodów, epizodów też związanych z pewnymi złoczyńcami. Tego za bardzo nie chcę zdradzać, bo tu jest naprawdę dosyć dużo takich smaczków, o których warto wspomnieć. Mamy jakąś tutaj postać napromieniowaną. Myślę, że warto powiedzieć... Aha, to mi się bardzo podoba. Słuchajcie, tutaj muszę powiedzieć o rozdziale trzecim. Też kolejny epizod, kolejna pewna historyjka związana właśnie z nieśmiertelnym Hulkiem. On tutaj jakby szukał postacie, które no, mają jakieś te nadprzyrodzone moce, mają promieniowanie gamma, którym rozumiem on też jest napromieniowany. I tutaj jakby jest przesłuchiwanie świadków. Świetnie pokazane są style. Tutaj są różne style rysowania i w zależności od tego, kto mówi, to ten styl się zmienia. Ten jest genialny, ponieważ tutaj pewna starsza pani wpatrzona w tajemniczą postać relacjonuje na swój sposób. Więc ciekawy zabieg, to mi się bardzo spodobało i akcja przechodzi dalej. Ja myślę, że nie chcę zdradzać wszystkiego, ale co jest istotne, to to, że w książce tej spotkamy kilka znaczących postaci. Między innymi nazywam się Walter Langowski, Sasquatch, jeśli pani woli, kanadyjska włochata wersja Hulka, obecnie kosmiczny dyplomata. Na studiach byłem współlokatorem Bruce'a Bannera. Przygody z nim też tutaj są bardzo ciekawe. Jeszcze chcę zdradzić jedno spotkanie. Spotkanie z Wielkimi postaciami Marvela. To jest też tutaj mega atrakcyjne. Mnie się to też bardzo spodobało, że mogłem spotkać, mogłem zobaczyć w tym komiksie w sumie przyjaciół Hulka. Ale czy oni tutaj są przyjaciółmi? Trudno stwierdzić. Trudno stwierdzić. Słuchajcie, historia jest tutaj naprawdę fajna. Ona tutaj zagęszcza się coraz bardziej. Im dalej w las, tym więcej się dzieje. Mnóstwo zapytań, mnóstwo jest zaskoczeń. Faktycznie, mamy Hulka dosłownie pod każdym względem nieśmiertelnego. To jest istota. I to jest duży problem dla osób, które stają naprzeciw właśnie tej postaci. Koniec komiksu. Tutaj mamy krótki tekst Ala Ewinga, czyli scenarzysty tej historii. Opowiada o tym, co go inspirowało. No i mamy raptem dwie, trzy okładki. Bardzo fajna też okładka tutaj jest. I projekt, szkic okładek. No i wkrótce Nieśmiertelny Hulk, drugi tom. No tutaj ten Hulk wychodzi jakby z piekieł, ale oczywiście okładka nie odnosi się aż tak dosadnie do treści tego komiksu, więc tutaj on nawet też nie wychodzi tak dosłownie z grobu, więc zawsze okładki są trochę inne. Więc dobra, słuchajcie, czy jestem zadowolony z komiksu? Tak, jestem zadowolony. Bardzo fajna historia Hulka, dobrze mi się czytało, pomimo tej pewnej niewiedzy. Ja nie wiedziałem, dlaczego on zginął i dlaczego stał się dosłownie nieśmiertelny. Czy on w ogóle był zawsze nieśmiertelny. Myślę, że kupując drugi tom, może nie wiem, ile tych tomów będzie, dowiem się o takich niuansach, ale serdecznie polecam i też serdecznie dziękuję tej osobie, która mi poleciła ten komiks. Dzięki za uwagę, skomentujcie, jak Wam się podoba Nieśmiertelny Hulk. Do zobaczenia, cześć, cześć!